Wersja MK6 Panasonica TougBook. I teraz taki test, przy jakim zasilaniu on będzie startował z wyjętym akumulatorem. Tu na zasilaczu mam połączenie. Zresztą to można sprawdzić. O, jest 16 V. I przy jakim napięciu wystartuje. Normalnie startuje przy 16 znamionowym. Ja w tej chwili spróbuję obniżyć to napięcie. O, zobaczymy do 9 V na przykład. Zobaczymy, co się stanie. 9,5 V na przykład, tak. Takie minimum. I teraz załączę laptopa przy tym napięciu. Złapał. Kochani, złapał przy 9,5 V. Trochę szarpie na początku prądu, jak widać. I na tym stanęło. Nie. Wchodzi, wchodzi. Bierze oczywiście duży prąd, bo normalnie bierze 10, co to jest zalecane. Uruchom system normalnie, zobaczymy, co on tam pokaże. Ok. Bez baterii to może się zbuntować. Czyli 9,5 V mu nie służy. Troszeczkę zwiększymy do 10 V. Puszczę teraz w trybie awaryjnym. Tak. Chodzi bez akumulatora. Ktoś nie wierzył. Dziura jest, jak widać tutaj, klapka odetkana, także go tylko wsuwam, wysuwam. Nie ma innej opcji. I czekam, przy jakim napięciu minimalnym zasilania wystartuje normalnie. Uruchom narzędzie do naprawy systemu, poziom zalecany. Uruchom system Windows normalnie. No spróbujemy. Nie da rady. Dobrze. Zwiększę mu do 12 V, czyli takie minimalne napięcie, jak jest normalnie z akumulatora, na przykład na łódce. Jeszcze raz robimy uruchamianie systemu.
I zobaczcie, przy 12 V wystartował bez problemu. No to go teraz zamykam bez akumulatora cały czas. I to jest właśnie wojskowy TougBook, który nawet przy bardzo kiepskim napięciu zasilania jest w stanie działać. Pozamykam tę historię, Steama też. Jeszcze tu internety, inne rzeczy łapię po Wi-Fi. A. I teraz spróbuję, jakie minimalne napięcie będzie, żeby ruszył. Czyli mamy rozładowane akumulatory laptopa. Schodzę teraz z napięciem do 11 V. Niech będzie 11 V. 11,1. Wyłączy się. Jak już ruszy, to nazwijmy to, działa w bardzo szerokim zakresie napięć do góry i na dół. Do góry to nie sprawdzałem, ale podejrzewam, że i 24 by przyjął, bo używałem wersję zasilaczy 19 V. Także w tej chwili mam <clears throat> 11. Jeszcze tak dla testu wyłączę całkowicie. Włączę wtyczkę ponownie i startuję.